Na stadionie Syrena w Żarach odbyła się wyjątkowa impreza – Polsko-niemiecki Festiwal Bioróżnorodności, Święto Lasu i Ochrony Klimatu. Organizatorem imprezy była Fundacja Natura Polska. Na imprezie zaprezentowało się ponad 100 tematycznych wystawców z Polski i Niemiec. Było to największe tego typu wydarzenie w Polsce. Ambasadorem imprezy był Tomasz Zubilewicz, jeden z najbardziej rozpoznawalnych prezenterów pogody.
Okazuje się, że impreza jak najbardziej w punkt trafiona, co świadczy nie tylko o tym, że jest bardzo wysoki stopień zaangażowania organizatorów, ale także i zapotrzebowanie ze strony tych, którzy tutaj przychodzą.
Zaproszeni politycy, samorządowcy, przedsiębiorcy wspólnie posadzili las bioróżnorodności.
Warto bywać tu w Lubuskim, warto odwiedzać ludzi, którzy mają taką wielką pasję. Warto mówić o ważnych sprawach, bo to przecież ziemia lubuska lasami stoi i musimy o nie dbać i szukać tego, co nas łączy i z przyrodą, i z ludźmi, którzy tutaj mieszkają. My potrzebujemy w tych trudnych czasach szukać tego, co łączy, a na pewno taka impreza jak ten Festiwal Bioróżnorodności ten dzisiaj łączy ludzi i o to chodzi.
Kolejna edycja. Cieszę się, że nie tylko samorządy wspierają lasy, bo to i samorząd województwa, są tutaj przedstawiciele powiatu, gminy, gminy wiejskiej, ale też właśnie NGOsy, które są bardzo aktywne i dbają o to, co jest naszym ogromnym skarbem. Połowa powierzchni województwa to lasy, więc wspieramy i bioróżnorodność, i lasy, i myślistwo, produkty regionalne i ta wystawa dzisiaj, ci wystawcy z całą pewnością będą cieszyć się wielkim uznaniem i sprawią mnóstwo przyjemności turystom, Lubuszanom, mieszkańcom Żar i okolic.
Co mamy najcenniejszego w województwie lubuskim, poza nazwą? No lasy, też na L. Wszyscy w Polsce wiedzą, że w Lubuskim jest najwięcej lasów. My też, mając świadomość tego, musimy pokazywać, co nam las daje i jakie my, każdy z nas, ma zobowiązania wobec lasu. Ja kocham las i kiedy jestem w lesie, zawsze się dobrze czuję i zawsze wiem o tym, że muszę się zrewanżować temu światu leśnemu. Dziś w zasadzie tutaj widzimy, to jest święto międzynarodowe, bo to jest polsko-niemieckie, są goście z Niemiec, również ci oficjele, ale dla mnie jest najcenniejsze jest to, że to jest bardzo taki silny związek tematyczny. My się wszędzie tutaj otaczamy w tym, co dotyczy lasu, jest z lasu, jest dla lasu, klimatu i bioróżnorodności.
Jestem nawet trochę zdziwiony tak dużą ilością ludzi. Myślę, że jeszcze ludzie przyjdą, niektórzy wracają, bo widzę, że przychodzą. Dużo dzieci. Bardzo mnie cieszy, że dużo dzieci jest zaangażowane tam u nas w lasach, w rozpoznawanie Różnych gatunków krzewów, roślin, malują zwierzęta, rozpoznają gatunki drzew, gry i zabawy. No, nawet tam widzę duże wzięcie ma też nasz samochód pożarniczy, że tam można sobie tam tą wodę puścić do celu, także to przerzynanie starodawną piłą, tą taką zębatą, jak to się kiedyś mówiło, ręczną, więc jest dużo zainteresowania, cały czas to nasi pracownicy z tych moich nadleśnictw pięciu mają co robić.
Podczas wydarzenia odbyło się ponad 50 pokazów i warsztatów poświęconych lasom i ochronie klimatu.
Zajmujemy się bezpieczeństwem chemicznym i monitoringiem środowiska, czyli w ten sposób, że idziemy w teren, tam gdzie jest jakiś problem, czy to jest skażenie, czy zanieczyszczenie, czy nawet drobny wyciek. Mieszkańcy, jesteśmy z Zielonej Góry, mieszkańcy mogą nam zgłaszać różne problemy, pojawiamy się tam i próbujemy zrozumieć, co poszło nie tak. Jesteśmy pod niesamowitym wrażeniem, że coś takiego udało się zorganizować dosłownie pod naszym domem i też dużo osób podchodzi do naszego stanowiska i mówią, że są z Łodzi, z Białegostoku, z Krakowa, także wow, bardzo się cieszymy, że przyjechali na ziemię lubuską.
Mi sprawia bardzo dużo przyjemności. To jest moja taka wielka pasja. Także wydaje mi się, no mam trochę siły w rękach. Nie sprawia mi to takiej dużej trudności. Nie zaczynałam od dłut, także ja nie potrafię się nim posługiwać i ja wszystkie nawet takie szczegóły robię pilarką albo spalinową, albo elektryczną, tak jak tutaj akumulatorową. A ja jestem tutaj pierwszy raz, także wydaje mi się, że taka impreza coraz częściej.
Dzisiaj w tą gorącą temperaturę u nas troszeczkę chłodniej, bo pod zadaszeniem w namiocie nasi widzowie mogą oglądać 10 różnych produkcji takich proekologicznych. Jest bardzo duże zainteresowanie. Dzieci siedzą i oglądają już ponad godzinę filmy o ptaszkach, pszczółkach, więc cieszy się to naprawdę zainteresowaniem sporym.
To jest praca wieloletnia tak naprawdę, tak? Bo zawsze mówimy o tym, że warto czerpać dobre praktyki. Dlatego nasze wizyty na Green Festival czy na Święcie Ziemi pod Łodzią i w wielu innych jeszcze miejscach. Oczywiście wiele pomysłów jest z naszej strony, ale też korzystamy z podpowiedzi innych, słuchamy innych. I takie było nasze założenie, żeby zbudować takie wydarzenie, które będziemy w stanie zrealizować w ciągu jednego dnia w jednym miejscu, czyli w mieście Żary, połączone ze współpracą transgraniczną z Niemcami, z Saksonią i Brandenburgią, z odwiedzinami ludzi takich, którzy też mają wpływ na rozwój regionu, dlatego sporo gości też było i z Polski, i z Niemiec, ale przede wszystkim nacisk na merytoryczny program tej imprezy, czyli elementy związane z bioróżnorodnością, retencją wody, ochroną lasu, cała seria różnych warsztatów. Mamy prawie 200 stoisk, jak policzyliśmy.
I na koniec ciekawostka, co łączy prezesa Fundacji Natura Polska z marszałkiem Grzegorzem Schetyną.
Łączy nas miłość do koszykówki, do Śląska Wrocław oczywiście, Byliśmy razem na wielu, wielu meczach. Przyjeżdża zawsze na mecze Śląska i piłkarskiego, i koszykarskiego, więc jestem szczególnie, i znamy się jeszcze od wielu, wielu lat, więc szczególnie mi jest miło, że mogę dzisiaj go odwiedzić i być na tej imprezie, którą współorganizuję i to robi w tak doskonały sposób. Drużynę, klub kocha się bez względu na to, jakie osiąga wyniki i gdzie jest. Wierzymy, że piłkarski Śląsk będzie w przyszłym roku w Ekstraklasie i będziemy znowu walczyć o mistrzostwo i wspólnie mu kibicować i cieszyć się z jego sukcesów i zwycięstw.